Się skończyła ta chłodnicy wymiana. Trzeba zobaczyć, czy to w ogóle ta chłodnica. To łatwo jest w ogóle rozpierać się, no nie? No i tak jest, tu jest tylko wreszcie odpakowany. Ulala, magnifique. Tu jest, wchodzi jedno, tu koreczek azbestowy tam. No, proszę bardzo, góra, mam to, żeby się nie rada. Co tu się dzieje pod maską w ogóle? Pewno to, co musi trochę silnik wystygnąć. Tu patrzcie, widzicie, taka lipa tu mokre całe to, tam blacha. Tutaj ta osłona, że my ostatnio zamontowali, to będziecie widzieli kiedy indziej, tu całe mokre. Tutaj, tu na kaplica, nie? Płyn wczoraj dolewałem. Czy ja muszę zderzak wyjąć? Teoretycznie nie. Dobra, na razie co mogę zrobić, to tu wtyczkę. Tylko jak to się robi? Skurwys. Tu ten wiatrak fajnie by było albo pomalować, albo chociaż wyczyścić jakoś. Nie wiem, czy nie łatwiej było, jakbym zderzak wyjął. Tu musicie wyjąć te klipsy, jakby co te przewody trzymają. Tutaj wtyczkę, tu naciskacie z przodu i ona wyjeżdża. Dobra, i wiatrak macie wolny. Tu też kolejna trzymajka. Jakoś ją tam musicie wyjąć. No dobra, tu patrzcie, ściskam te dwa. Na pewno to, co to tutaj to będę musiał odkręcić. Tu. Odkręcamy tu śrubki. Co jest ty? Druga już. O, dobra. Wiatrak już mamy chociaż. Proszę bardzo. Leci z tej. Teraz ten kurek tam żółty. Odkręcam. Jeja. Chyba odkręcam. Mhm.
Zimy. Teraz tego węża. Zderzak zdejmę, bo nie wiem, jak ona tu jest przymocowana, ale no nie wiem. <laughs> Dobra, to taki plastik trzeba ściągnąć. Tu potem ten pas raczej. Bo nie wiem, co to są za... Czy to po prostu trzeba tego wcisnąć jakby. Dobra. Tu mamy. Czy wyjdzie? O, jest, dobra, wyszło. Tu jeszcze to odkręcić trzeba. To nadal odkręciłem. To jeszcze to i wyjdzie. I tak mi się wydaje, że to może być to, że to jest chłodnica klimatyzacji, chłodnica taka ogólna w jednym, ale nie wiem, czy się mylę, czy nie. No ale może być chyba. <laughs> To są dziury, nie? Teoretycznie. Idę zobaczyć, czy to będą pasować. Chociaż to też są, więc... Nie wiem. Idę zobaczyć i zaraz się dowiem. <laughs> Sprawa jest jasna, to są dwie klimatyzacje, stary. Dobra, tu jest ta, a tu jest ta. Czy to będzie klimatyzacji? Też będę musiał wymienić, bo płyn mi ucieka. Znaczy ten, kiedyś tam robiłem klimatyzację, to uciekało. Tą belkę trzeba ogarnąć, bo to się nową zamówi. Ta klimatyzacja, chłodnica klimatyzacji też się tylko do tarcia chrzanu już nadaje. Te chyba też. Cyk. To tutaj do góry. Ten sobie wyparował. No serio wyparował. O. To jest, no kurczę, może być lipa, nie? Ale za duże, nie ma co, bo jeszcze znowu do wszelkiego. Teraz jeszcze to coś. <laughs> Ale to jest jasny gwint, masakra. Uwe. No już pogie. <laughs> Patrzcie to, co zrobiłem. Ja. Pasuje. Kolega problem. Pozdro 600.
Dobra, nie? Jestem idiotą, skończonym debilem. Ja tu wziąłem, to ściągnąłem. Wziąłem nożykiem kawałek, urwałem, żeby sobie to dostosować, przestawić. Patrzcie to. A patrzcie to. Jakieś pytania? <laughs> Nie z tej strony to patrzyłem. Które to były? Tu. To te dwie od klimy podłączę, to nie będę pokazywał. Raz, dwa, trzy. Chyba mogę nalewać płyn i zobaczymy, <laughs> co się stanie, nie? Trochę się cykam, ale dobra. A, wtyczki jeszcze. Tak się skończyła ta chłodnicy wymiana. Ogólnie to tak, dolewacie płynu chłodniczego do zbiorka wyrównawczego, potem do tutaj w korek chłodnicy, czyli ten, który otwierałem na tym wężu, i go lejecie, aż nie będziecie go widzieć. No i potem odpalacie silnik i musicie odpowietrzyć cały układ. Jak wam zaczną wylatywać bąbelki, to znaczy, że się odpowietrza. Musicie kontrolować i dolewać tamtego płynu. No jak będzie płyn wyciekał, tak wiecie, trochę gejzer, ale trochę lekko, to znaczy, że jest git i jak uruchomicie silnik, to musicie włączyć ciepłe powietrze. Jak wam leci ciepłe powietrze, to znaczy, że jest git, że jest odpowietrzone.